Haven't you seen me sleepwalking?
Nie.
'Cause I've been holding your hand. Haven't you noticed me drifting? Oh, let me tell you I am.
Cześć, witam was serdecznie, z tej strony Policjant Zool. Nie wiem, czy wiecie, co to za gra. Już mogliście ją zobaczyć na moim kanale. Nie jest to DayZ, lecz jest to coś lepszego niż DayZ. Zagadka. Arma trzy z modem Exile, czapki z głów. Czy by, to, czym by wypadało się w ogóle pochwalić, to to, że znalazłem chyba dobre ustawienie nagrywania i powinno to iść w miarę, w miarę, nie powiedziałem spoko, w miarę spoko. A to oznacza... O Jezu, jakie dwa duże magazynki, zaraz się normalnie posikam. To oznacza, że jestem policjantem Zolem i mogę wam coś nagrać. Nawiązując do DayZ Standalone, który cały czas powstaje i wyjść nie może, bo jest, powiedzmy sobie, gównem. Okej, mam całkiem fajny pistolet. Okej. Przed chwilą miałem bardzo ciekawą sytuację, aż wam chyba pokażę gdzie, ale troszkę się boję, bo snajperzy tutaj strzelają około głowy, jak szaleni. O fuck! O, widzicie? Pierwsza rzecz, której nie ma w DayZ, a jest tutaj, zombie, <laughs> hehe, śmieszne. To takie bardzo fajne zombie. Wybaczcie takie przycinki, jak będę przybliżał, ale nie wiem, Arma zawsze miała coś takiego, że przy zoomowaniu to, to się tak dziwnie wieszało. Cała akcja działa się gdzieś tutaj, gdzie wychodziłem za rogu i zauważyłem gościa, który biegnie. A biegł on dokładnie za szpitalem, gdzie się, gdzie się przejdziemy. Ja wychodziłem tutaj i tam widziałem gościa, który biegnie. Perfidnie stąd. I biegł tam, gdzie mam celownik. I on sobie tak biegł. Goniły go zombie. I nagle zaczęły go mijać smugowe pociski, które lądowały u jego stóp. I nagle widziałem tylko rozbrysk krwi, gdzie dostaje w plecy. No coś pięknego. Wyglądało jedna z fajniejszych takich kinowych akcji, jakie widziałem w tej grze. Niesamowite. Piękne scenariusze pisze ta gra. Żałuję, że to nie nagrałem. Już trzeci raz próbuję nagrać z różnymi ustawieniami filmu, znaczy nagrywania, bo mój komputer coś płata figlem i straszne. Policyjna kamizelka. Ona jest chyba level dwa, level dwa, ale chyba fajniej wygląda, co? Weźmiemy ją. I tak. Tak, więcej w niej mieścimy. Super, kurczę. Zaczynamy się zbroić. Teraz byleby nie umrzeć. Teraz to jestem prawdziwym policjantem, a nie udawanym policjantem, który jest z, z gazety. Jest taka jakby lekka mgiełka. Nie wiem, czy to jest od tego, że ja ustawiłem mniejszą widoczność. Spróbujemy to poprawić. Chciałbym zobaczyć tamtą górkę i zobaczymy, czy to jest od mgły, czy od... Jezu, język mi się plącze. Ustawmy dwanaście tysięcy.
Nie, to jest chyba mgła, wiecie? O fuck! Zapomniałem, że tu są zombie. Widzicie, przyzwyczajenia z DayZ Standalone. Myślicie, że nic wam tam nie zagraża, bo faktycznie nic wam tam nie zagraża, prócz innym, inni gracze. Dobrze mówię? Boże, ja chyba nie jestem Polakiem, bo mam problemy z wysłowieniem się. Tam jest jeszcze więcej zombie, możliwe, że ktoś tam przebiegł. A więc co chcę zrobić? Celem tej gry jest robienie misji z ekipą, lecz ekipy nie mam, jak na razie. I budowanie bazy. A żeby zarabiać, trzeba zbierać lód i go sprzedawać. To już pewnie wiecie z moich poprzednich odcinków, jeżeli ktoś oglądał, jeśli nie, to serdecznie was zapraszam do oglądnięcia. Więc celem jest lutowanie i sprzedawanie tego, znajdywanie samochodów, naprawianie ich, odsprzedawanie ich. Boże, ta gra jest śliczna, no ja pierniczę. Czy ja mogę biec do sklepu? Czy to tylko takie jest w standalone? Otwierane, chyba tylko w standalone. A tu mamy siekierę? Jasne, że tak. Dobrze. Jak coś, to spróbujemy zabić zombie siekierą. Zobaczymy, jak to wychodzi tutaj. Bo jeszcze chyba mi się nie zdarzyło, z tego co pamiętam. Póki co mogę wam powiedzieć, że gram na jednym z najsławniejszych serwerów, jakie tylko istnieją do Exile'a. Więc jeśli ktoś się interesuje, to na pewno gra na tym samym. A nie chcę wam do końca mówić, bo kto wie, może kiedyś coś zbuduję, jakąś bazę, a później mnie zrajdujecie. Patrzcie, helikopter stoi, ktoś ma bazę na cholernym hotelu. No, czy to nie jest piękne? Oczywiście, że jest. Chciałbym znaleźć samochód, powiem wam. Od razu bym się troszkę bardziej wzbogacił z tego względu, o ciuchy jakieś. Znoszone ciuszki. Z tego względu, że gdy wciśniemy szóstkę, mamy komputerek i on pokazuje mi, że mam na koncie dziewięć tysięcy trzysta. Taki prawdziwy, dobry samochód, taki pancerny kosztuje czterdzieści cztery tysiące, więc zdecydowanie mogę stwierdzić, że jestem biedną dupą. Warto zbierać taśmę. Taśma pozwala nam naprawiać samochody. A takie możemy znaleźć dość często i to jest właśnie fajne. Dodatkowo możemy zablokować samochód kodem, także on nie zniknie po restarcie i to też jest super. Świetne feature'y ma ta gra. Mogę wam obiecać, że w tym odcinku na pewno ktoś otworzy ogień. Na pewno. Ja lub ktoś do mnie. Jestem tego pewien. Jeszcze nigdy nie zdarzyło mi się, żebym wszedł do gry i nie widział kogoś po prostu lub nie miał wymiany okna. O, o, wymiany okna. Kurwa, brawo. Wymiany ognia. Chcę czapkę, bo mam łysy łeb i mi wieje.
Lecimy dalej, gdzieś tu jest szopa. Skąd to wiem? Mam przegrane pół tysiąca godzin w DayZ. Nawet więcej, licząc moda. Ale to nadal jakoś mnie nie definiuje co do wiedzy na temat gry, ponieważ i tak bym się tu zgubił za każdym razem, gdyby nie mapa. Bo, uwaga, kolejny poradnik. Będziemy i tak szli do Trade Zone'a. Shift, lewy klik, marker ustawiamy i możemy gdzieś zobaczyć kropkę, gdzie mam biec. Tam, trzy, trzy, osiem kilometra. Fajne! I w Armie też to było. Na starym, dobrym DayZ. Cały czas słyszymy zombie. Co fajnie je słyszeć ze względu na to, że dawno takich nie widziałem. Dzięki DayZ Standalone wcale was nie gnębię i nie wyzywam w tej chwili. Gdy gracie w DayZ, bardzo często musicie się oglądać. Za siebie, przed siebie, obok siebie. A dlaczego, to pewnie niedługo się przekonamy. Szopy warto przeszukiwać oczywiście. O, ponadto, żeby jeszcze bardziej ośmieszyć DayZ Standalone, tutaj nie tylko są day, zombie, ale są też zombie psy. Więc jak ktoś jest zwolennikiem piesków, to też zapraszam. Ponadto są N P C-ki, które również strzelają. Nie spadaj. O, widzicie? W DayZ już bym się połamał. X D, DayZ gówno. Chciałbym wam pokazać coś. Tylko musiałbym raz mieć cela. Dwa, nie bać się, że ktoś mnie odstrzeli, jak to zrobię. Mógłbym się spróbować zakradnąć do jakiegoś zombiaka i pokazać wam, o co mi dokładnie chodzi. Kolejny bardzo fajny feature. Widzicie, jest tam zombie. Przy okazji odwiedzimy tamtą szopę. Tylko on mnie raczej zobaczy. Czy on mnie widział? Wygląda, jakby chciał... Nie, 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 nie. Teraz biegnie do mnie. Tak. O kurczę, zaszły mnie. Są mnie głupie. A tu widzimy gracza. Hej. Easy and friendly. Jakiś Bambi. Gdyby to nie był... W sumie inaczej. Gdyby był już uzbrojonym, zastrzeliłbym go w mgnieniu oka. Albo bym próbował, bo znając życie bym go nie trafiał. Wypróbujmy siekierę. Patrzcie, zmieniam broń w biegu. DayZ zawstydzone? Oczywiście, że zawstydzone powinno być. A tak jest zabawny, nie? Widzieliście to? Urwałem mu cholerny łeb. Jeszcze mogę go przeszukać. Co jest w nim? Czy będzie miał lód? Ten niestety nie miał, ale chyba się zdarza. Chyba. Czy ja chcę zabić tego człowieka? Ach. Nie.
Chyba bym musiał zrestartować grę, żeby mieć pole widzenia. Chociaż wszystko widzę, ale wolałbym jeszcze kawałeczek widzieć. I widzę, nie chodzi to źle. Znalazłem dobrą optymalizację. Znalazłem samochód. I teraz pytanie, czyj to samochód? Raz. Dwa, jeśli niczyj, to czy ktoś go nie pilnuje? Trzy. Cholera, chcę go. Dobrze, naprawmy to. Kurczę, jest na pin. Cholera, trudno. Musimy sobie poradzić tak. Będę wam robił cięcia, spokojnie, nie będziecie musieli patrzeć, jak biegnę trzy przecinek pięć kilometra. I mam nadzieję, że spotkamy się jeszcze z tamtym kolegą, gdy będziemy mieli równe szanse. I on, i ja. Właśnie wstawiłem snapa, że, że wrzucę odcinek. Robi się ciemno. Niedobrze. Nie wiem, czy będziecie coś widzieli na YouTubie. Cholera. Zobaczmy mapę. Czy są gdzieś jakieś misje? Jest, biegniemy do Bandit Campa. Może uda mi się zobaczyć. Nie będę do nich strzelał. Zdecydowanie. Zakradnę się do bandytów. Spróbuję pokazać wam N P C-ów. Ale nie otworzę do nich ognia, bo cóż, stracę wszystko. Nie mam tego wiele, to fakt, ale nie mam w ogóle szans, chyba że znajdę jakąś broń. Jakąś snajperkę może z fajną lunetą i jeszcze jakbym miał tłumik. Co tu jest trudne? To, że są super mądrzy. Jest, nie wiem, strasznie wysoki poziom botów i strasznie dobrze strzelają. Łatwo dostać po nogach, kurczę, nawet leżąc za krzakiem. Mam nadzieję, że jak teraz rozjaśnię, to wy też coś leciutko wam to podbije na YouTubie. A jak nie, to po prostu rozjaśnię materiał w programie. Zobaczmy, od której strony oni mogą być w tym mieście. Gdzie jest jakaś wyższa górka. Powinniśmy od strony lasu podejść gdzieś tu. No dobra, zobaczymy. I jak widać w lewym dolnym rogu admini często update'ują serwer, więc naprawdę opiekują się tym. Nie to co ci od dayz Stendel. W grze mam czterdzieści klatek. Na nagraniu chyba będzie trzydzieści, bo pokazuje mi, że, że skacze. Nie wiem, co z tym zrobić. Właśnie znalazłem go karta, więc mógłbym go naprawić jakby co, jakbym chciał gdzieś uciekać. Albo dostać się do tradera. Więc, więc okej, okej. Tylko żebym wiedział, gdzie to jest. Na mapie. Tu przy drodze, dobra, za tymi drzewami, okej. U mnie jest dziewiętnasta czterdzieści jeden, więc będziecie mogli zobaczyć, ile to obrabiałem i kiedy to jest wrzucone. A mamy dzisiaj pierwszy lipiec, jakby co. Dobra, bandyci są chyba w tamtej wiosce. Porozglądamy się za nimi. Mam nadzieję, że nie wyjdę im naprzeciw.
Hmm. Tu jest Bandit Camp. Tam, gdzie jest to światło, oni powinni gdzieś buszować. No dobra, zobaczymy od drugiej strony. Ciekawe. Oj! Słyszałem samochód chyba. Oj! Słyszę strzały. Nie wiem, czy wy też. Pobiegniemy linią drzew, nie będziemy się tam pakować za nic, bo jesteśmy za biedni. Ogółem to mam taką mini misję, by pobiec do Gugłowa. Tam zazwyczaj można znaleźć kłada. I to już zawsze jest dwieście pięćdziesiąt w kieszeni. Kto to mógł strzelać i gdzie? Przy drodze też często można spotkać samochody. Więc warto się tak przebiec. Hmm, gdzie ci bandyci? Widzę samochód. Kurde, to łada, można za nią dostać chyba trzy tysiące. Dobra. Oj! Chwila, chwila. Dobra, to są zombie. No risk, no fun, co? Zabieramy od bandytów. Czy tam coś leży? Oj! Ktoś strzela. Chyba do mnie. Tylko skąd? Skąd te strzały? Nie chcę powiedzieć w, w kierunku, z którego one przylatują. Hmm. Mogliby strzelać ze smugowych, chociaż miałbym pojęcie, czy to do mnie. The Anus Claimers. Okej. Ale ja chcę ten samochód. Wow. Wybuch. Wybuch, wybuch. Tylko gdzie? Gdzie widać jakiś dym? Granaty rzucają? Bogacze, cholera, bogacze. Bo strasznie potrzebuję tego auta. Taki zastrzyk gotówki się nie zdarza za często. Jest tu gokart i samochód. Dobra. Mamy szansę. Reperować i jedziemy. Nie jestem w kombacie, do cholery. Nie idźcie tu. Nie ma mnie. Nie ma mnie. Fuck, słyszę, że idą do mnie jednak. Serio? Będę tak w kółko biegał. Niech was szlag. Ale chociaż nie widzę N P C-ów. Tych bandytów. Silnie uzbrojonych. Oj. Cześć. To człowiek.
Szybka akcja, szybka akcja. No Jezus, nie naprawisz ich przez nich? Zaczaję się na tego typa. O Boże, stresujące to. Padnij, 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 czołgaj się. Może cię nie zauważą, może cię nie zauważą. Zauważyli? Pewnie, że zauważyli. Biegnij! Za krzak. Zdecydowanie mnie zauważyli. Teraz cichutko. Schować się w krzakach. I zaraz się tam doczołgać. Cichutko, cichutko. Musi się udać. O mój Boże. Czuję się jak w jakiejś Walking Dead, jakbym szedł właśnie obsmarowany krwią. Dawaj, dawaj. Błagam, abym nie musiał naprawiać drugiego kółka. Later, faggots! Woo! Tak się robi hip-hop, moi drodzy. Zool Fit, Arma trzy. Ukradłem ładę. Chociaż nie wiem, czy to jest... Oh shit! Oh fuck! Dostałem! Dostałem! Nie dorwiecie mnie! Zakradłem się po nią. Nie traficie, proszę was. O Jezus. Tyle dobra. Ale to była akcja. Kradzież samochodu na najwyższym poziomie. Jeszcze aby dojechać. To też ważne. Mówiłem wam, że będziemy pod ostrzałem. Mówiłem. Dobra, gacie pełne, ale... Ale jest dobrze. Dobra, drogą pociśniemy. Oj, patrzcie, crash site. Ale nie, niebezpiecznie się teraz tam przejść. Ale fajnie wygląda. Kurczę, ta gra żyje. Ona po prostu żyje.
<laughs> Można wcisnąć piątkę, wtedy się wkłada słuchawki do uszu. Szkoda, że o tym zapomniałem, bo tak to cały czas was pewnie się zagłuszało. I do safe zone'u wjeżdżam. Ja. O, jak dobrze. O Jezus, jak dobrze. Teraz tylko szybko sprzedać samochód i zobaczyć, ile za niego dostaniemy. Ostatnio za Ładę dostałem trzy tysiące, ale nie jestem pewien, czy to jest Łada. Zobaczmy. Ale nas poobijali. Kurde. Get out. Zobaczmy, ile my za to dostaniemy. Wolcha. Trzy tysiące. Dziękuję, dobranoc. Tak się zdobywa pieniążki. Zobaczmy stan konta. No prawdziwy youtuber, dwanaście tysięcy na, na koncie. Coś pięknego. Ach, dobrze, moi drodzy. Myślę, że taka mała misyjka e, nam wystarczy. Trochę stresu. Trochę ostrzału. Dziękuję za oglądanie. Oceniajcie, komentujcie, subskrybujcie. Jeśli byście chcieli więcej, to zobaczę po łapkach, czy faktycznie chcecie. Lub napiszcie w komentarzu. Cześć!